Na mnie TNF, a nie jedziemy w góry. To nie żaden fashion week, oni patrzą na mnie z góry. Jest wielbłąd na fajku, ja wbijam na majku. Ona zakochana, widzi we mnie milion dolków. Ej, czasem jestem autystyczny, ale to pokazuje, że jestem autentyczny. Jest Mason Margiela na zegarku, 3 zera na koszulce, Pantera, a w głowie bariera. Ej, moje myśli często masterpiece, jak ciebie widzę, widzę fałszywość jak wpis. Oni patrzą na mnie, jakby byli gdzieś w jury, oceniają ładnie, widzą we mnie duży plik. Yeah. Pisze do mnie koleżanka, ziomka, mówi mi, że jestem fajny i że lubi spontan. Sorry, jestem zajęty, chcesz to napisz do mojej baby, pokażę ci, kto jest najlepszy.
Ej, to polski West Coast.
Wita w lufie, a ty lecisz ze mną.
Bemowski styl, tu się bity kręcą.
Będąc sobą, ja będę legendą.
Ej, to polski West Coast.
Wita w lufie, a ty lecisz ze mną.
Bemowski styl, tu się bity kręcą.
Będąc sobą, ja będę legendą.
Nie zależy na Daytonie, ten chłonę tak światową monotonię i tonę w rymy, podobnie jak wszyscy chcieli mi wbić kosę w plecy. Czułem się jak Kuba, rozpruwacz, wbijam chuja w te przekłamane rozkminy i te głupie dziewczyny, co dają dupy za rap, a mnie wybrał ten rap jak jebana cara ognia. Ofiar zostają tu za mną całe pola. Ja daję spontan na elaborat, czaj człowieku, i będę pisał teksty, choćbym miał pół wieku. Mówią mi przechuj, moim natłokiem słów rozpierdalam branżę, nie muszę używać kłów, wykładam karty na stół, liryczny krupier, ja łaką głowy utnę i będzie cudniej. Chuj w to, jebie mnie to całe fałszywe środowisko, dziwko idź stąd, chuj mnie obchodzi, co masz do powiedzenia ode mnie, to na ten temat to wszystko, yo.